Cześć, dostałem do przetestowania dwa kolejne uchwyty do zamocowania telefonu w aucie marki Montis o symbolach M T sto trzydzieści trzy oraz M T sto trzydzieści cztery. Model sto trzydzieści trzy wyróżnia się tym, że telefon zaczepiamy na magnes i w związku z tym pasuje do każdej wielkości telefonu. No i łatwo jest go zamontować. Z kolei model M T sto trzydzieści cztery nie posiada magnesu i telefon umieszczamy w chwytaku. I tutaj mamy ograniczenie wielkości telefonu od pięćdziesięciu trzech do dziewięćdziesięciu dwóch milimetrów, czyli w sumie też pasuje prawie do wszystkich wymiarów smartfonów. Zaletą tego modelu jest dwojaki sposób mocowania. Mocujemy uchwyt albo przyczepiając za pomocą przyssawki do kokpitu bądź do szyby, ale jeśli to nie zda egzaminu z jakiegoś powodu, to mamy jeszcze drugą możliwość, czyli zamocowanie poprzez zaczepienie uchwytu w kratce wentylacyjnej. Oba są wykonane z takich tworzyw jak A B S i silikon. Generalnie widać, że to nie jest jakaś tandeta, wykonane są solidnie. Teraz się lepiej przyjrzę modelowi M T sto trzydzieści trzy. Tutaj mamy właśnie ten magnes. Hmm, oczywiście do telefonu najpierw musimy przykleić również blaszki. Tutaj są dwie w komplecie. Ja już mam przyklejoną z poprzedniego uchwytu, który testowałem wcześniej. I teraz tak, no, co mi się tutaj troszkę nie podoba, to to, że to jest na wcisk, tak? No, na razie to, na razie to jest dosyć dobrze to trzyma, ale nie wiem, czy na jakichś większych wybojach, czy, czy nie zacznie się to przekręcać. Teraz tak, tutaj jest taki wysięgnik bez regulacji, a tutaj mamy możliwość dopasowania kształtu do kokpitu. Jest to taki element plastyczny, wyginający się, ale mimo tego elementu nie ma zbyt wiele możliwości regulacji kąta nachylenia i nie wiadomo, czy to się będzie dobrze trzymało na wybojach w innej pozycji niż ta pokazana na pudełku. No i oczywiście tutaj mamy przyssawkę z taką blokadą, która powoduje dodatkowe podciśnienie. No i to bardzo mocno trzyma. Zobaczymy potem, jak to będzie trzymać w samochodzie. No a telefon no, trzyma bardzo mocno. Także tu bym się raczej nie obawiał, że to, że to spadnie, bardziej właśnie, że będzie się yy, pod wpływem wstrząsów troszeczkę to wszystko przesuwać. Ale zobaczymy. I teraz się lepiej przyjrzę modelowi M T sto trzydzieści cztery. Yy, tutaj właśnie zaczepiamy telefon. Yy, tu jest taka stopka, wysięgnik. Yy, to chyba raczej powinno być na stałe wysunięte, lepiej, żeby to tak zostało. Telefon tutaj zaczepiamy poprzez wciśnięcie tego przycisku, wtedy to się rozszerza. Możemy tutaj telefon włożyć i wtedy zacisnąć to i już tak zostaje. I teraz tak, tutaj mi się podoba to, że jest właśnie tym razem nie tylko na zatrzask, ale możemy to po prostu tutaj włożyć i jeszcze do tego dokręcić. I to będzie stabilne na pewno. To się nie będzie ruszało w czasie jazdy. Tego jestem pewien. Jeżeli chodzi o to ramię, no to tak też sprawia wrażenie solidnego. Tutaj możemy je przedłużyć do, na dowolną długość, na przykład tylko trochę. No i aha, no tutaj jeszcze możemy oczywiście to regulować jak tylko chcemy. No i oczywiście znowu jest przyssawka, również z, z blokadą. Wydaje się, że ta przyssawka troszeczkę słabiej trzyma niż ta w tamtym modelu. Dobrze, że jest jeszcze ta druga możliwość. Także jeżeli by ta przyssawka jednak nie trzymała się naszego kokpitu, no szyby to się raczej będzie trzymać, ale kokpitu różnie to bywa, czasami są dosyć mocno chropa, chropowate i wtedy nie bardzo. No to wtedy jest jeszcze ta druga możliwość, że zamiast tego uchwytu mocujemy do kratki wentylacyjnej. I tu jest plus taki tego, że jak włożymy to do kratki, to potem to przykręcamy. No i będzie to mocno trzymać. No oczywiście montaż tak samo już nie będę pokazywał. I to tyle. Teraz zainstaluję oba uchwyty w aucie i będę je testował parę dni. Najpierw zamontowałem model M T sto trzydzieści cztery. Specjalnie go tak zawiesiłem, żeby wisiał, żeby sprawdzić go w trudnych warunkach, ale normalnie powinien raczej moim zdaniem być tutaj oparty, zwłaszcza że jeszcze kabel do ładowania i tak dalej. Niestety u mnie do kokpitu nie da się przyczepić telefonu, bo tu jest taka kratka, to zaraz się odkleja. Próbowałem tutaj przykleić, też się od tego odkleja. Także jedyne wyjście to na szybie. Ja normalnie nigdy nie mam tak telefonu zainstalowanego. Uważam, że to ogranicza widoczność, no ale dla samego filmu raz tak zrobiłem. I teraz zobaczymy, jak to się będzie sprawowało w czasie jazdy, zwłaszcza na jakichś takich wybojach. No niestety w pozycji wiszącej przyssawka nie trzymała dobrze, oderwało się to, więc w tej chwili poprawiłem i zrobiłem, że jest oparte o kokpit. I teraz będzie jazda w trudnych warunkach, czyli po betonach. Tu będą też jakieś chyba hopki po drodze. Zobaczymy, czy to się będzie trzymać tak jak trzeba. Także w tej pozycji trzyma się dobrze. Tak należy to używać. Jednak powinno być oparte. Teraz kawałek pojadę z tą opcją montażu do kratki nawiewu. Jest to dobrze umocowane. Sztywno siedzi. Ja szczerze mówiąc preferuję tego typu uchwyty właśnie montowane do kratki nawiewu.
Teraz zainstalowałem ten model M T sto trzydzieści trzy. Już tym razem nie kombinowałem nawet na wisząco. Myślę, że tutaj tym bardziej nie zdałoby to egzaminu. To by na pewno się osunęło. Przyssawka jest tutaj mocniejsza niż tam była, ale na pewno to by latało po prostu to ramię podczas jazdy, jeżeli by to wisiało. Na razie uchwyt zdaje egzamin. W tej pozycji jest ok. Zobaczymy zaraz na tej nierównej drodze. Wszystko się ładnie, sztywno trzyma. Tak jak wcześniej yy, sprawdziłem, ta przyssawka jest chyba mocniejsza też niż w tamtym modelu.
Że M T sto trzydzieści trzy z uchwytem magnetycznym jest lepszą opcją, o ile nie będzie uchwyt wisiał w powietrzu. Natomiast M T sto trzydzieści cztery jest stabilniejszy i ma w razie czego drugą opcję zamocowania w kratce nawiewu. M T sto trzydzieści trzy jest minimalnie droższy, bo obecnie kosztuje pięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt, a M T sto trzydzieści cztery czterdzieści pięć złotych. I to tyle na dzisiaj. Link do sklepu w opisie pod filmem. Cześć!